Witamy w kolejnym kwadransie akademickim. W tym odcinku opowiemy o wizycie znanego podróżnika Aleksandra Doby w Legnickiej Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Witelona w Legnicy oraz o kolejnej odsłonie Witelon Jam Session. Aleksander Doba był gościem studentów i legniczan, którzy pojawili się w Centrum Konferencyjno-Widowiskowym Legnickiej Uczelni. Znany podróżnik opowiadał o swoich przygodach, które przeżył podczas trzech wypraw kajakiem po Oceanie Atlantyckim. W czasie spotkania odpowiadał również na pytania zgromadzonych, a każdy chętny mógł sobie zrobić z nim zdjęcie oraz poprosić podróżnika o autograf. Doba to podróżnik, kajakarz i odkrywca. Jako pierwszy człowiek w historii samotnie przepłynął kajakiem Ocean Atlantycki. Atlantyk w sumie pokonał trzy razy. Przez całe życie uprawiał jakieś sporty, ale kajakiem zaczął pływać dosyć późno.
Ciekawość świata zawdzięczam rodzicom, jako jeszcze mały chłopiec. Rozbudzili we mnie tą chęć. Ja cały czas mam tą chęć poznawania świata. I przecież ja byłem pierwszy, moją pasją była turystyka rowerowa, turystyka piesza nizinna, piesza górska, żeglarstwo, szybownictwo, skoki spadochronowe. A dopiero w wieku trzydziestu czterech lat, jak w szkołach podstawowych mówię, jako stary człowiek, po raz pierwszy w kajak wsiadłem. Tak mi się spodobało, że to stało się moją pasją. No i mam teraz najwięcej kilometrów w kajakach przepływane w Polsce. No i jeszcze nie mam zamiaru przestać. No to jest coś wspaniałego. Polecam turystykę kajakową wszystkim, tylko nikomu nie polecam przepływania oceanu kajakiem, bo to naprawdę trudne jest.
W dwa tysiące piętnastym roku mieszkaniec Polic zdobył tytuł podróżnika roku magazynu National Geographic. Na oceanie najbardziej brakowało mu ludzi, choć jak już jest wśród ludzi, to ciągnie go w podróż.
Zaobserwowałem, że najczęściej brakuje nam tego, czego nie mamy w tej chwili. Nie? Jak ja byłem na oceanie, na, na wodzie, no to brakowało mi kontaktu z ludźmi, yy, z ludźmi przede wszystkim. Hmm? A jak jestem wśród ludzi, to mnie ciągnie gdzieś tam, żeby coś no, się wybrać. No. I, ale ja nie jestem typem samotnika, że uciekam od ludzi, tylko że te wyprawy na ocean były na tyle trudne, że w zasadzie to w dwie osoby nie dałoby rady. No i ambitne, także no, zrealizowałem je i dlatego zdecydowałem się na to, że sam mm, przepłynę ocean. No i wszystko było dobrze zaplanowane, zrobione. Jestem szczęśliwy, że, że żyję.
Podróżnik zarażał w P W Z optymizmem i chęcią do działania. Z marzeń można bowiem tworzyć plany i je realizować. Taka jest jego maksyma.
Jak ja się wybierałem kajakiem na taką moją najwspanialszą wyprawę kajakową, ja mieszkam w Policach i to miała być wyprawa kajakiem za koło podbiegunowe północne, z Polic do Narwiku. Miałem zamiar dopłynąć. A jak mnie koledzy tak mówili, ty byłeś w Norwegii? Nie, nie byłem jeszcze. A znasz tam kogoś? Nie znam. A język znasz? Nie znam. I to dla wielu osób są takie magnesy odpychające. Tego nie zna, tu nie wie, to za... A dla mnie to są magnesy przyciągające. Nie byłem, no to się wybiorę. Nie znam ludzi, no to poznam. A język? No tam różne języki trochę znam, to, to się dogadam, nie? To były dla mnie magnesy przyciągające. No także różne są różne osoby. Nie jednych przyciąga to, a innych odpycha. Mnie to akurat przyciągało. To nieznane, to wyzwanie, że ja mam duże doświadczenie życiowe, potrafię sobie dać radę w różnych sytuacjach. Testowałem siebie, na ile mogę sobie pozwolić. A też mi ludzie czasem pytali, dlaczego ja już jako emeryt wybrałem się na ocean. A jakby to było odbierane, gdybym, ja mam dwóch synów, gdybym ja dzieci takie małe, a ja się wybieram gdzieś tam, to chyba by społecznie było o wiele gorzej odbierane, że nieodpowiedzialny ojciec naraża dzieci na sieroctwo.
Co ciekawe, od podróży odciągała Aleksandra Dobę najbardziej żona.
To był mój największy problem. I jak ja już przekon- znalazłem kogoś, kto mi zrobi kajak taki oceaniczny, już uzgodniłem, że mniej więcej kiedy powstanie i termin, kiedy może powstać, kiedy się mogę wybrać. I to miałem powiedzieć żonie. To wtedy się obawiałem, jakie relacje, ale się spodziewałem takiej, nie zawiodłem się. Wszystko chciałem zrobić, żeby mi storpedować. No, nie udało się jej, a ja zrealizowałem wbrew żonie, wbrew. Ani razu mi nie pomagała w tym, a zwłaszcza odwrotnie, no, była na czele tych, co mi odradzali.
Jak dodaje podróżnik, jemu w realizacji tych marzeń pomógł wrodzony optymizm.
No jestem optymistą, nawet mam taką opaskę, jedną z nich jestem, jestem optymistą. Mm, ja jestem typowym optymistą, nawet jak coś złego się dzieje, staram się wyszukać coś dobrego w tym, nie? O, na przykład tak, w czasie mojej drugiej wyprawy przez ocean z Europy do Ameryki Północnej, która trwała prawie pół roku, miałem przerwę w łączności czterdzieści siedem dób, półtora miesiąca. No ale coś dobrego też w tym jest, przynajmniej nikt mi głowy nie truł, nie zawracał, nie, tak, nie musiałem się tłumaczyć, nie? Coś dobrego w tym złym.
Organizatorami spotkania był Wydział Nauk o Zdrowiu i Kulturze Fizycznej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Witelona w Legnicy oraz Biblioteka Uczelni. A my przenosimy się już do Akademika Legnickiej Uczelni. Odbył się tam kolejny koncert z cyklu Witelon Jam Session. Tym razem muzycy wspominali utwory współczesnych kompozytorów jazzowych, a był to drugi koncert poświęcony tej tematyce.
Troszeczkę pomieszamy stylistyki w tym, w tym nurcie. Wcześniej trzymaliśmy się bardziej współczesnych, współczesnego gatunku modern jazzu, hard bopu, a teraz troszeczkę pomieszamy, troszeczkę muzyki latynoskiej, czyli troszeczkę samby, troszeczkę bossa nowy, ale i również współczesnych tematów. Zacytuję kilkukrotnie mojego ulubionego saksofonistę jazzowego Kennego Garretta. I tak dzisiaj będziemy się bawić.
Cykl Witelon Jam Session powoli będzie się w tym sezonie zbliżał do końca. To już szósty sezon tego muzycznego przedsięwzięcia.
Jeszcze nie koniec, jeszcze na pewno się tu pojawimy w tym roku akademickim. Ten rok był owocny w takie tematy bardziej edukacyjne, powiedziałbym, jazzowe, ale edukacyjne. Rozpoczęliśmy cykl w zeszłym miesiącu Historia Jazzu. Będzie to taki trzyodcinkowy cykl. Na, na drugą część zapraszam, myślę, że za miesiąc. Rozpoczęliśmy historycznie, czyli od początku, tak jak jazz powstawał, i teraz będziemy już go kontynuować w następnych cyklach, czyli epoka swingu, a potem właśnie epoka jazzu nowoczesnego. I to było takie, taka nasza tutaj wspólna z panem Piotrem Korolskim innowacja w naszym Jam Session. Po raz kolejny pojawiła się prezentacja multimedialna związana z, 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 tym, z tą edycją właśnie historii jazzu. No i cóż, no i oprócz tego mnóstwo wrażeń, mnóstwo fajnych muzycznych chwil, myślę, że przeżytych przez wszystkich muzyków.
W gorących latynoskich rytmach dobrze czuje się Miguel Marquez. To muzyk z Kolumbii, który niedawno dołączył do stałego muzycznego składu jazzowego. Jak dodaje, już między wszystkimi czuć muzyczną chemię.
Jest większa między nimi, bo oni już od wielu lat grają razem i to są bardzo dobre muzycy. Myślę, ja jestem najsławniejszym tam i ja po prostu słucham i spróbuję, że dopasować do każdej sytuacji, do każdego utworu. Nie zawsze działa, szczególnie u szybkich utworów, ale i tak jest to bardzo fajne doświadczenie dla mnie, bo generalnie jestem rockowym gitarzystą, nie jestem jazzowym gitarzystą, ale ja chciałem um, mieć takie wyzwanie, żebym się uczył czegoś nowego, wiesz. Um, no, ja jestem przygotowany, ale ja po prostu e, spróbuję znaleźć, czyli rozpoznać jakąś strukturę w muzyce, a wtedy wszystko działa. Kiedy wiesz tonację i jakie akordy są tam, to wtedy możesz grać.
Nowe kompozycje, nowe kontakty, ale również myślę, że cały czas podtrzymanie tego środowiska, które istnieje. To jest naj, naj, jakby najistotniejsza sprawa, bo dużo muzyków czasami niechętnie, może nie, nie że niechętnie, tylko tak z takim lekkim, z lekką tremą przychodzi i myśli, kurczę, co to będzie, no nie? A się okazuje, że, że jest, że jest fajnie, że jest super i że mają ochotę na, na kolejny raz, aczkolwiek troszeczkę to środowisko tych młodych muzyków legnickich jest takie oporne, bym powiedział, bo już szósty rok, a ci najmłodsi, tacy, którzy ja startowałem na jam session, jak miałem tam czternaście, trzynaście lat, no nie, to, to jest taki dobry czas, żeby się, żeby zmierzyć swoje siły.
Można śmiało powiedzieć, że muzyczna forma, jaką jest jam session, z pewnością się sprawdziła.
Jest to forma, tak jak powiedziałem, integracji lokalnego środowiska, ale również jest to forma yy, dla nas samych yy, sprawdzenia pewnych rzeczy, które na, gdzieś tam na takich koncertach poważniejszych po prostu nie ma na to czasu, a tutaj właśnie jest na to czas i odpowiednie miejsce. I tak jak wspomniałem, doskonała atmosfera, która towarzyszy tym spotkaniom od sześciu lat. Już tacy, myślę, że można powiedzieć, nasza publika, bo ta publika zgromadziła się tutaj rok temu i tak po, z nami tutaj pozostała aż do dnia dzisiejszego i oczywiście przybywa również nowych osób dużo, także jest to pocieszające.
Fanów muzycznych podróży czeka jeszcze jeden koncert z okazji Światowego Dnia Jazzu.
Taki kulminacyjny koncert cyklu Witelon Music Night odbył się w Dzień Światowy, Światowy Dzień Jazzu, czyli trzydziestego kwietnia. No i nie chciałbym tak od razu zdradzać wszystkich tajemnic. Powiem, że wystąpi Ewa Uryga i będzie to koncert, gdzie wiodącym tematem będzie, będą utwory Mahalii Jackson. Także tyle na początek. W miarę jak będziemy zbliżali się do koncertu, będziemy przedstawiali dalsze fakty, bo mogę powiedzieć, że towarzyszyć pani Urydze będzie amerykański skład.
Zatem na szczegóły pozostało nam czekać, podobnie jak na kolejny kwadrans akademicki, na który zapraszamy już za tydzień.